Powiem ci, że wiem, czego mi brakowało.
Co? Czego?
Obicie komuś mordy.
A, to mam coś dla ciebie.
Hmm, co masz?
Broń?
Nie, spokojnie, mam.
E, to na zapas będzie.
Nie wiem, co we mnie wstąpiło przez te pół godziny ostatnie, ale spokojnie.
Przestań, po prostu źle się czułeś.
Tak, tak, tak. Wiesz, ten, ten wypadek, kiedy wypadłem wam z samochodu pierwszy raz, to coś, coś tak we mnie...
Wszystko jest okej. Wiem, wiem. Powinieneś wtedy zostać w domu, wiesz?
Mhm, ale wystarczyło komuś przypieprzyć i już lepiej się czuję.
Następnym razem ja mogę być tym resetem. <laughs> Możemy się po... A, zresztą. W sensie nie tak!
No dobrze.
O mój Boże!
A co? Jak?
Chodziło mi o to, że możemy się pobić. <laughs> O nie!
Mhm. O.
Co, lepiej ci się teraz prowadzi?
Ha, sto razy lepiej.
No widzisz, jak mokro, to ciężko. <laughs> Ale spokojnie. Ja już tyle się dojeździłam na mokrym, że
Jasne. To dotyczy tej pojemności? Halo?
zostawiłeś mnie z tyłu.
No mówisz mi, że jakaś no, jazda na mokrym i tak dalej, to...
To się wyśliznęłam.
Czy już pomogło, czy jeszcze troszeczkę smarować?
Mm, zdecydowanie lepiej, pani doktor. Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Jak mogę się odwdzięczyć?
Proszę bardzo. Może pan pokazać dowodzik z wykupionym ubezpieczeniem.
Mhm. A mogę poczęstować papierosem na przykład.
Mm, nie mogę palić.
A buteleczka wody?
Dobra, pan zmyka.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Proszę.
I'm sexy and I know it. <laughs>
I jak się czujesz?
A już lepiej. Jakaś miła pani doktor się mną zaopiekowała.
Matko. <clears throat> Mamy G P S-a kolejnego, jedziemy tam?
Eee, tak.
Potrzebujemy. Dobra. Chyba muszę pracę zmienić.
Na? Jaką?
A, no nie wiem, wrócić do starej roboty? <clears throat>
<clears throat> Chyba nie jesteś zazdrosna.
Nie, ja? <laughs> Żartuję. Mam nadzieję, że wszystko jest w porządku.
Wszystko jest w jak najlepszym porządku. <laughs> Nie pamiętam, czy zapamiętałem numer.
Mógłbyś... Cholera, no.
<laughs> Żartuję, nie brałem. <laughs> Aprulka, spokojnie.
To ja pojadę i ją wezmę.
Spokojnie. <laughs>
I co teraz? I co teraz? Taki jesteś?
Oj, rączki do góry podnoszę.
O, bo strzelę z palca. <laughs> Pamiętasz?
<laughs> Uważaj, uważaj, no. Pamiętam, to było tyle miesięcy temu, ale, ale pamiętam.
No właśnie. A, no właśnie, trochę minęło. Um, mam trochę głupie pytanie.
Słucham.
Um, Mogłabym prosić, żebyś popsikał swoim perfumem moją poduszkę?
Oczywiście, że tak.
A, dziękuję.
Mało tego, możemy zrobić tak, że akurat dzisiaj, noc przed wylotem, nie wykąpię się i pójdę spać do twojego łóżka.
Co?
E, efekt będzie lepszy.
A... <laughs> Jeśli tak chcesz, to proszę.
Hmm?
A. Okej.
Tak mi się, tak mi się wydaje, że...
Okay.
Ale po, poduszkę też popsikam, gdyby coś było nie tak.
Dobra, moment. Tak jest, słucham.
Nie wiem, dlaczego chcę, żebym ci sikał na, na poduszkę. No dobra.
Tak jest. Co ty robisz?
Hmm?
Co ty robisz? Tak. No właśnie.
Hmm, tak sobie celowałem. No.
Ręce do góry.
O nie.
Bo cię zaraz postrzelę.
O nie.
Stój! Panie chamie.
To ma moje, masz moje kajdanki?
O. <clears throat> Oddałam je y, temu, y, Mike'owi.
Hm. Dobra. Hmm. Gdzieś miałem zapisany ten numer do tego Iwanka.
Mm. Skubaniec jeszcze do nas strzelał. A wiesz, co jest najlepsze? Że ja z tym gościem raz się stuknęłam. I wjechał...
Co?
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 Z kim co zrobiłaś?
<laughs> Nie tak! Boże!
Jezu, kochany.
Samochodem, chłopy! Ale wy zaraz dostaniecie ode mnie bułę. Co jest?
Mhm.
Halo?
No dlaczego dzwonicie do mnie z jakichś ukrytych numerów?
Cześć, S M S?
No macie jaja, to dzwońcie jak normalni ludzie, ja się nie ukrywam.
Słuchaj, no ale <laughs> nie chciałbym, żebyś miał mój numer. Tym bardziej, że przyjeżdżasz i robisz jakieś fotki pod moim domem. Po co? Dlaczego?
Dlaczego?
No. Masz jaja, to powiedz dlaczego.
No ale ja nie robiłem zdjęć. To jest pierwsza sprawa. Oglądałem sobie wasz teren, którędy najlepiej będzie was...
Mm. <laughs> Jeszcze nie tak dawno temu słyszałem, że chcesz jakieś biznesy robić, a teraz przyjeżdżasz, mówisz, że chcesz, zmieniasz zdanie jak świnia.
To na takiej zasadzie. Nie no, to jest, wiesz, na samym początku to wygląda to tak, że trzeba, że tak powiem, wszystkie plany swoje mieć, nie? Plan A, plan B, plan C, rozumiesz? To jest tylko ostateczność, nie? To warto wiedzieć, którędy najłatwiej wkroczyć na waszą posesję. No, to on nie żyje, nie? Ogólnie.
Ten człowiek tak nie żyje. Co się mu stało?
Co się z nim stało? No zabiłem go troszeczkę tak, bo stwierdził, że przez kilka tygodni pracował dla was, zbierał dla was informacje o innych, ale jakoś poczuł się chyba, że tak powiem, niefajnie potraktowany. Stwierdził, że podzieli się tymi informacjami też ze mną i przy okazji o wszystkim, co wie o was, powiedział dla mnie. Nazwiska, imiona, miejsca i tak dalej, wiele rzeczy wiem. No i tak tylko...
Powiem ci tak, przed chwilą mówiłeś o pewnych przydupasach, nie?
No, no.
To właśnie rozmawiałeś z jednym z nich, więc jedyne co on może wiedzieć, to jak się nazywa, jaki ma numer telefonu.
No, no. No to mogło być inaczej, wiesz o co chodzi w takiej sytuacji.
No mogło być inaczej.
No takiej, że kolega wiedział więcej niż powinien, wiesz jak jest.
Mhm. Z chęcią bym się dowiedział dokładnie, co mówił.
No to, to nie jest na telefon, nie?
Mhm.
Jeżeli on chce dalej ze mną porozmawiać na ten temat, no to możesz go wysłać. Ale po prostu honorowo, nie? Ja mogę być bez broni, sobie porozmawiamy.
A kim ja jestem, żeby, żebym miał go wysyłać gdziekolwiek?
No nie wiem, no jesteś jakimś jego kolegą, skoro chcesz, chcesz tak działać, nie? On mówił, że ma wielu kolegów, z którymi współpracuje, no to ciebie chyba nawzajem się wysyłacie, bo on miał w es em esach, że podjedź tu, podjedź tam, no to nazywam to wysyłaniem kogoś, nie?
Hmm. Ja po prostu nie chciałbym, żeby ktoś kręcił się wokół mojego domu. I tyle.
No spoko, to ja się nie będę kręcił wokół twojego domu.
Bardzo dziękuję. Numer już mój masz prawdopodobnie teraz. Więc...
No i tak nie mam pojęcia, z kim rozmawiam.
No ale możesz zadzwonić, jak przyjdzie ci do głowy jakiś głupi pomysł, żeby tutaj przyjeżdżać. A jak chcesz pogadać o interesach, to, to może innym razem. Do usłyszenia.
No dobra.
No i trzeba się dowiedzieć, co ten Jack Wack mu dokładnie powiedział. Mike.
Może...
Szczególnie, że w sumie tylko Mike się z nimi spotykał, nie?
Nie, Ricky.
Jeszcze wie o moim nazwisku. Sprytny, powiedział, że się wysprzęglił sprytnym. Dlatego
A.
Cholera.
Iwanek chciał się ze mną kontaktować.
A, czyli Ricky, Sprytny, ja i Mike. Reszty nie zna. Nie powinien.
Mm.
Nigdy tutaj nie był. E, nigdy nas, że tak powiem, no widzicie, chcieliśmy go, że tak powiem, bliżej siebie <laughs> i się wysprzęglił. Bardzo dobrze, z chęcią go zabiję, jeżeli go spotkam. Nie ma co ufać takim atencjuszom.
Komu?
No takim gościom, co przyjeżdżają i chcą działać, no.
A.
Szukają, że tak powiem, uwagi w życiu.
Mm, no tak. <clears throat> Tutaj śpisz?
Nie. <laughs>
Um, wybacz, że tak przyszłam za tobą i... Um.
Chciałem sobie filmy odpalić na laptopie jeszcze.
Aj, okej, to co?
<laughs>
Takie filmy?
Jakie filmy?
No takie filmy!
Jakie takie? No.
Takie filmy, takie...
Jakie?
Takie...
Takie?
Takie...
Nie, nie takie.
Jezus Maria. Matko Boska Pepitowska.
Wiedziałem, że za mną pójdziesz, tak naprawdę.
Co? A, to źle?
To bardzo dobrze.
No bo w sumie to nie wiem, kiedy mogę iść, a kiedy nie, dlatego w sumie tak...
Zawsze możesz iść.
Mm. Proszę bardzo, a to ode mnie. Żebyś miał na drogę. <laughs>
No to żebyś mogła robić kanapki jeszcze. Dla wszystkich tutaj.
O, matko kochana. Tak, tak, oczywiście. Zawsze robię. <clears throat>
A to, żebyś wiedziała, że fajna z ciebie babeczka.
O mój Boże, Felipe. Ja nie mogę dzisiaj.
A to na dowód, że naprawdę fajna. W sensie dwie babeczki to już jest naprawdę dużo.
Ojeju. Ty jesteś takim fajnym byczkiem. <laughs>
<laughs>
No, no, no. Dobra, to co? Chodź do łóżka.
Jak cię, jak cię widzę, to cały płonę.
Um, Konar. <laughs> Dzisiejsze żarty są dość takie... <clears throat>
Super. Niestety wszystkie musiałem wykasować, bo mam taką zasadę, ale, ale zapamiętałem.
Nie, nie przejmuj się.
Jedno było przy taksówce,
O!
jedno było w górach, jedno takie selfie. Nie byłem w stanie zidentyfikować gdzie.
Aha.
Nie, ale dziękuję bardzo za te zdjęcia.
No przestań. Po prostu brakowało mi ciebie, więc... A...
Tak naprawdę to je sobie zgrałem tutaj.
Co? Ojej. Cholerka. Nie no, spokojnie, nie musisz tego zrywać.
Przychodzę sobie czasami tutaj wieczorem.
Tak.
Chwytam za shotguna.
Eee...
Tego tutaj.
Tak.
I przeglądam. E, e, przeglądam po prostu wiadomości.
No widzisz? A ja na przykład idę do kuchni, biorę brzoskwinkę
Aha.
i ją zjadam. <laughs>
<laughs>
Tak właśnie robię. Mówię ci, bierz język kwas jak nic. A, ogólnie jak wrócisz, to zapraszam na jogę.
Oczywiście.
Ale tylko we dwoje.
<laughs>
A, więc już tu cię mam.
Dobrze.
No, to uciekaj już do spanka.
Lecę.
Kocham cię. Trzymaj się. O.
Oj, coś strzyknął chyba.
Auć!
Przepraszam.
Ła, ła, ła. Spokojnie. Mm. Ale do łóżka, raz. Nie będziesz tutaj spał.
Nie, no oczywiście, już zaraz lecę na górę.
Mam cię zostawić na chwilę, czy jak?
Y, możesz zostawić na sekundkę, wróć za minutkę.
Jasne. Oczywiście.
Oj, przepraszam. Weź mi tutaj, oddaj jeszcze.
Proszę, możesz ją zabrać ze sobą. Weź sobie zapasową na podróż. <coughs> Ty smrodku jeden. Zrobię coś złego, co ty na to?
Śmiało.
Klaps.
<laughs>
To zapalenie.
To za parę zaraz drugiego.
Słucham? Ale wtedy będzie gorzej.
Mhm.
Wiesz, kara jest coraz gorsza, nie? Jak ktoś jest taki
Mhm.
niegrzeczny, niesubordynacja musi być karana.
Dobrze, to zachowaj wszystkie kary na mój powrót. Lecę.
Więc zachowam.
Dobrej nocy.
Dobrej nocy.